W Sandomierzu trwają uroczystości związane z 10. rocznicą wizyty papieża Jana Pawła II w tym mieście. Podobnie jak 12 czerwca 1999 roku na sandomierskich błoniach odprawiana jest msza święta. Uczestniczy w niej kilka tysięcy wiernych. Modlitwy dziękczynne za pontyfikat Jana Pawła II rozpoczęło nabożeństwo ośmiu błogosławieństw w sandomierskiej katedrze. Młodzi z diecezji modlili się przy Krzyżu Światowych Dni Młodzieży.
To był bardzo szczególny człowiek. Bardzo go cenimy wszyscy.
Myślę, że jest to jakaś wyjątkowa okazja i powinniśmy się razem spotykać jak to 10 lat temu. Ja mam w tej chwili 15 lat i naprawdę miałam malutkiego brata, który miał parę miesięcy w tym dniu, kiedy papież przyjechał do Sandomierza.
Do Sandomierza krzyż przyjechał z Lublina.
Jest takim wymownym znakiem, że młodzież kocha Ojca Świętego i wczoraj byliśmy właśnie w Lublinie, po odbiór tego krzyża 15 osób, młodych ludzi, z jaką wielką miłością i szacunkiem nieśli ten krzyż.
10 lat temu Jan Paweł II na tych błoniach spotkał się nie tylko z młodzieżą diecezji sandomierskiej, ale też z żołnierzami z całej Polski. W muzeum diecezjalnym jednym z eksponatów jest ornat, w którym papież odprawiał tu mszę świętą.
To było epokowe wydarzenie jak dla diecezji naszej sandomierskiej. Papież jak ojciec przygarnął nas wszystkich do siebie, zmobilizował takie potężne tłumy, pół miliona wiernych zgromadzić na jednym placu. To jest cud.
Podobnie jak 10 lat temu mieszkańcy Sandomierza spotkali się w tym samym miejscu. Z okazji jubileuszu Stolica Apostolska ogłosi nazwisko nowego biskupa sandomierskiego. Komunikat zostanie wydany w sobotę w południe.